Ty jesteś chwalony w każdym meczu, ale chyba to marne pocieszenie, jeżeli drużyna w taki sposób tak często traci punkt.
No dokładnie, całkiem sobie inaczej to wyobrażałem, że na pewno, że nie będziemy na pewno w pierwszej piątce, ale wydawało mi się, że zespół ma potencjał i że będziemy gdzieś walczyć spokojnie tam o środek tabeli. No szybko liga to zweryfikowała, walczymy o utrzymanie. Kolejny mecz przegrywamy, no i to, że mnie chwalą, no to niestety to punktów nie daje, bo jest kilka sytuacji, a zawsze coś padnie, no i niestety za, jak to się mówi, za efektywność punktów nie ma.
My tak trochę żartując patrzymy na ciebie jak na takiego boksera, który dostaje ciągle te ciosy, piłka wciąż wraca pod naszą bramkę, jesteś bombardowany strzałami, ale w porównaniu w meczu z Polonią, to chyba dzisiaj jednak, nawet mimo tego, że graliście w 10, wyglądało to znacznie lepiej. Uniknęliście wysokiej porażki tutaj na trudnym terenie. Jak byś ocenił postawę całego bloku defensywnego w dzisiejszym meczu?
Myślę, że zdecydowanie zagraliśmy dużo lepiej, nawet grając dziesiątkę, broniąc się, bo to, co zagraliśmy tydzień temu, to jest kompromitacja i dla mnie to się nie mieści w głowie. A jak może być taka różnica na poziomie ekstraklasy, czy to gra pierwszy, czy 16. zespół, że mecz mógł się skończyć 10 czy 12-0, to jest mi po prostu wstyd, nie wiem, spojrzeć wszystkim kibicom w oczy, bo takie rzeczy się nie mogą dziać na poziomie ekstraklasy. Dzisiaj zagraliśmy lepiej, bo również nam bardzo zależało, żeby zmazać tą plamę, no ale niestety no, punktów nie ma i po raz kolejny wracamy z zerowym dorobkiem. Trzeba się teraz wyciągnąć dobre rzeczy z tego meczu i z Pogonią to wszystkie najlepsze swoje atuty zaprezentować i po prostu wygrać, bo tylko teraz punkty się liczą.
Mimo tej porażki można powiedzieć, że te decyzje zarządu oczyściły trochę atmosferę w szatni. Czujecie to?
Ja się skupiam tylko i wyłącznie na tym, co do mnie należy i ja nie będę się wypowiadał na temat innych rzeczy poza tym, co ja gram, co tylko ja gram na boisku, bo nie mnie oceniać i kolegów z zespołu za grę i kogokolwiek w klubie, więc to nie jest pytanie do mnie.